Schwarzloch, korona Freihera. Fascynacja-obledem, fragment 265, Stefan Kosiewski, Ukryta prawda Kościoła katolickiego. Zniweczona rzeczywistość, zarys estetyki Chazarów. Czyta z Frankfurtu nad Menem autor. Ksiądz dziekan życzy sobie, przytaczam, Bischöfe, die ihren Gläubigen vertrauen. Biskupów, którzy ufają swoim wiernym. Koniec przytoczenia. A przy tym wyrzuca ten sam człowiek, powodowany chęcią zrobienia większego geszeftu, książkę katolicką z pejzażu bankowej metropolii Frankfurtu nad Menem, ażeby zamienić na źródło wyższych dochodów lokal po księgarni Carolus, oferującej dewocjonalia. Coś jak księgarnia świętego Jacka w Polsce, medaliki, różańce, obrazki na ścianę i gdzieniegdzie tylko książki na półkach o tematyce nawiązującej pozornie do chrześcijaństwa, Dobraczyński i inne judaika, beletrystyka żerująca na naiwności wierzących, którzy zapełniając zgodnie ze zasadami teorii literatury produktami swojej własnej wyobraźni miejsca nie do określenia w czytanych przez siebie drobiazgach literackich, broszurkach i powieściach brukowych wypełniają pieniędzmi kieszenie grafomanów zafascynowanych obłędem zrodzonym pod wpływem lektury ich produktów. Nie zastanawia się w zadufaniu żydłackim klecha, jakich to księży prawdziwych życzą sobie na co dzień w parafii ludzie prości, którzy z biskupami nawykli obcować od święta.
My zaś, jako i ludzie obdarzani mianem intelektualiści, dla uzasadnienia ich biedy materialnej, tudzież czasem dla zrekompensowania skutków skazania tych biedaków przez oligarchię, ukryte żydostwo na życie w niedostatku, nie jesteśmy przecież jako katolicy osobami wiernymi jednemu czy drugiemu księdzu albo i biskupowi, gdyż jako głęboko wierzący nie wierzymy w osobę księdza czy biskupa, którą mamy w głębokim poważaniu, albowiem każdy człowiek, jak Franciszek, ma prawo być omylny w sprawach ludzkich, czy w sprawie stosunku cywilizacji chrześcijańskiej do obrzydliwego i niemiłego Panu Bogu grzechu sodomii, homoseksualizmu, trockizmu, łączącego powierzchowność obleśną i pedalską, słusznie z osobą zarządcy domu świętej Marty w Rzymie, jak z burdelmamą Alfons kojarzy radość niebiańską i korzyść, dla której Żydy kupczyły w świątyni, dopóki Jezus nie pogonił barachła sznurem w Jeruzalem. W domu świętej Marty w Rzymie Franciszek wygłosił natomiast dzisiaj po śniadaniu mowę o tym, że trzeba umieć odróżniać mądrość Boga od ducha wścibstwa. Nie wdając się w polemikę zasadniczą na temat pomieszania we wspomnianym bergoleniu dwóch różnych aspektów jednej i tej samej sprawy, wracamy na własne podwórko we Frankfurcie. Freiherr, jak Freimaurer, mason, pisany przez EI, I, Way, baron, dziewiętnastowieczna szlachta, wyemancypowana tak samo jak założyciele żydokomunizmu Marx i Engels z dobrych, rabinicznych albo kapitalistycznych rodów, wywodząca swoje poczynania ze światła na wschodzie rewolucji francuskiej, ponapoleońska, na marginesie najlepiej symbolizuje takich nowoszlacheckich ludzi w Republice Federalnej Niemiec nazwisko Weitzsäcker. I ksiądz rzymskokatolicki w jednej osobie, dziekan Frankfurtu nad Menem Johannes zu Eltz, wujek barona zu Guttenberg, który na własne życzenie odwołał się z urzędu wicekanclerza Niemiec po udowodnieniu mu publicznie kradzieży zuchwałej cudzej własności intelektualnej w celu wejścia w używanie stopnia naukowego doktor, który mu się nie należał. Nie potępił jako ksiądz rzymskokatolicki grzechu obrzydliwej kradzieży we własnej rodzinie. Natomiast rzucił jako pierwszy kamieniem w osobę biskupa Limburga, któremu przyjmując na siebie obowiązki kapłana Jezusa Chrystusa, ślubował wszak bezwarunkowe posłuszeństwo jako biskupowi miejsca, w tym konkretnym wypadku pochodzącemu z wielodzietnej chłopskiej rodziny, księdzu profesorowi Franciszkowi Piotrowi Tebartzowi van Elst. Pomawiając dobrego pasterza mojej diecezji Limburg o wyłączną i osobistą odpowiedzialność za podyktowane inflacją, a także prawami rynku, nieujęte niestety przez budowniczych planem. Podniesienie się w realu kosztów zaplanowanej na długo wcześniej przed nastaniem Tebartza budowy kompleksu diecezjalnych zabudowań przykatedralnych, wznoszonych dopiero po kilkuset latach, w tym tak bardzo znaczącym dla historii narodów Europy miejscu jak Limburg.
Poeta polski musi powiedzieć, że ksiądz i szlachta zu-eltz zachowuje się przy tym jak czarna dziura, ein Schwarzloch. Schwarze Löcher saugen Materie auf, die ihnen zu nahe kommt. Czarne dziury wciągają materię, która za blisko im podchodzi. Dlatego jako jeden z dwóch statutowych nadzorców siedzących na wielomilionowej kasie Caritasu we Frankfurcie nad Menem wciągnął nieodpowiedzialnie w siebie ten Freiherr rzymskokatolicki, ksiądz rzymskokatolicki, stary człowiek źle, bo grzesznie myślący, że skoro wszystko mu wolno i wszystko mu się upiecze, jako dobremu wujkowi byłego wicekanclerza, kłamcy w żywe oczy i plagiatora, to i upieprzy mu się szkodliwe dla Kościoła Świętego oddziaływanie jego nieszczęsnej osoby na małych ludzi zbierających pieniądze na Caritas w mojej parafii rzymskokatolickiej świętego Jana Apostoła, świętującej w bieżącym roku z udziałem biskupa Limburga 150-lecie erygowania parafii we wsi Unterliederbach. To jest frau-assman i księdza o nazwisku Sauer, Kwach po polsku, Kwaśniewski czy Stolzmann, Sauer, ażeby pozostać przy nazwisku używanym także przez męża byłej szefowej zu Guttenberga, wcześniej szefowej propagandy Komunistycznego Związku Młodzieży FDJ w żydokomunistycznej DDR. Obecnie ewangeliczki Angeli Merkel bezdzietnej Joachim Sauer synom swoim z poprzedniego małżeństwa nadał imiona żydowskie Daniel i Adrian.
Nieszczęsny proboszcz mojej parafii, który jest odpowiedzialny za obrzydliwe judzenie w parafialnej gazetce przez frau Assmann przeciwko biskupowi miejsca, po faryzejsku goszczonemu przez wtajemniczonych w byłej wiosce Unterliederbach w maju 2013 roku, ma na imię Martin, Pfarrer Martin Sauer. Na pamiątkę rzymskiego oficera na koniu, który podzielił się z bezdomnym żebrakiem ostatnią koszulą i przeszedł z tym do legendy Kościoła Powszechnego jako święty Marcin, ażeby dać biednym ludziom na wieki nadzieję na ludzkie zachowanie się, być może kiedyś, w nieokreślonej bliżej przyszłości, innych ludzi możnych, którzy normalnie żyją kosztem biedaków, zepchniętych na margines społeczny, ofiar pazerności przebrzydłej, asocjalnej, wyniosłości pana, wójta i plebana w koronie Freihera od XIX wieku, dźwigającej po żydowsku 7 kulek nadludzkiej doskonałości na 7 trójkątach masońskich. 3 romby i 3 klejnoty na koronie barona w Niemczech oddają 3 stopnie wtajemniczenia w najstarszym na świecie brytyjskim wolnomularstwie, które od 27 grudnia 1813 roku, dnia świętego Jana Ewangelisty, rozpełzło się cichaczem w stopniu zaiste mogącym zaimponować niewtajemniczonym osobom, które nie rozumieją, że mason także w grupie pozostaje indywidualną osobą i postrzega się jako taka i jako taka ponosi odpowiedzialność.